Kolejne wygrane przekładają się już na ponad trzy tysiące sześćset zwycięstw frankowych w dorobku kancelarii od początku jej działalności. Wygrane sprawy frankowe zapadły w sądach w całym kraju. Najwięcej orzeczeń wydały sądy w Warszawie, zarówno Sąd Okręgowy w Warszawie, jak również Sąd Apelacyjny w Warszawie i Sąd Okręgowy Warszawa-Praga w Warszawie na Poligonowej. Co nie dziwi, biorąc pod uwagę liczbę toczących się spraw. Wiele wygranych odnotowaliśmy jednak też w innych dużych ośrodkach, na przykład Kraków, Katowice, Wrocław czy też Gdańsk, Lublin, Szczecin, Łódź, Poznań oraz Białystok. Możemy wymieniać wiele ośrodków. Nasza kancelaria z sukcesami reprezentuje frankowiczów w każdym zakątku kraju, od metropolii po te najmniejsze miasta. Niezależnie bowiem od lokalizacji sądu zapewniamy ten sam wysoki standard obsługi oraz skuteczność, co bowiem potwierdzają uzyskane orzeczenia. Działamy na obszarze całej Polski, bo jesteśmy tam, gdzie potrzebują nas frankowicze, bez względu na miejsce toczącego się postępowania sądowego.